Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Zbliża się Fajrant, a my jeszcze mamy dla Was materiał. Z tego co kojarzę, powinien się pojawić w niedzielę, także od razu życzę Wam spokojnego niedzielnego wieczoru. A dzisiaj mamy kolejne rzeczy w bardzo ciekawych cenach w Fatfishu, w każdym materiale. Coś ciekawego dla Was przygotowujemy. I dzisiaj, od czego by tu zacząć? Sam nie wiem. Zaczniemy od kołowrotka karpiowego. Wróciły. Cieszące się dużą popularnością. Z tego co kojarzę, to mamy je chyba w dwóch rozmiarach, dlatego jak coś to Wam podlinkuję. Typowy kołowrotek karpiowy do rzutu albo do wywózki. Wydaje mi się, że taki uniwersalny 10-tysiączka jest to od Sonika model Hero X 10 000. Wolny posuw szpuli, dwa klipsy, quick drag, wszystko co jest potrzebne do tego, żeby łowić karpie w tym kołowrotku się znajduje. Przeczytamy sobie jeszcze tak na szybko parametry techniczne. 586 gramów, taki no nie za ciężki, nie za lekki. Przełożenie 4,6 do 1. I teraz tak, 40 nawinięcie tutaj 400 metrów, natomiast 30 700. 700 metrów. Łożysk macie 5 plus 1. Siła hamulca aż 18 kg. Kiedy to było, jak ja miałem 18 lat? Kurde. Ale dobrze mi się ta liczba kojarzy. Jest quick drażek, bardzo fajnie to działa. Teraz jeszcze co mamy? 110 cm nawoju. 110 cm, czyli jeden obrót korbki i 1,10 m jest ryba bliżej waszego podbieraka. No to chyba dużo, spoko. Słuchajcie, co tu jeszcze mamy? A, żeby przedni hamulec, to takie najważniejsze parametry Wam podałem, ewentualnie resztę możecie sobie doczytać, natomiast bardzo ważna jest cena. Klasyczny, solidny kołowrotek karpiowy od Sonika kosztował 244 zł. Była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie jest do wzięcia za 199. Niecałe dwie stówki za solidny kołowrotek polecający się każdemu karpiarzowi uniwersalnego zastosowania. Teraz tanecznym krokiem przejdziemy do rzeczy, na której sobie tutaj spocząłem na początku materiału, ale już szybciutko na nią wracam. Bardzo wygodny fotel wędkarski, taki wiecie, nawet nie wędkarski, na daczy gdzieś sobie usiąść z wędeczką na działeczce jak najbardziej. Oczywiście składany jest to Mivardi Premium. Zobaczcie, tak go składamy. Nie tak, tak. Pyk. Mamy nóżki regulowane, szerokie stopki, żeby się to w gruncie gdzieś tam nie zapadło. Mocna, sztywna rama. Dość szybko go rozkładamy. Gruby, mocny materiał, tak żeby go nie zniszczyć.
O, udało się, udało się. Pyk i już możemy sobie wędeczkę zarzucić i odławiać ryby. I teraz najważniejsze. Ten fotel kosztował 310 zł, była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, a w tym momencie kosztuje, zapomniałem, ale już doczytuję, 239, niecałe 240 zł za solidny fotel. Może nie na teraz, ale już wiosna, krok, krok po kroczku, z każdym dniem jest coraz bliżej nas, warto się na nią przygotowywać i być gotowym na jej nadejście. Jak już jesteśmy przy fotelach, to są bardzo ciekawe tematy, przeze mnie żartobliwie nazywane jajeczkami. To sobie siadacie w takim jajeczku, nawet do grania w grę Tomb Raider by się nadawało. Sobie usiąść w domu. Dużą zaletą takich jajeczek jest to, że jesteście tu ze wszystkich stron osłonięci. Nawet jakby gdzieś tam wiało z boku, pogoda troszeczkę gorsza, to tutaj plecy, wszystko macie fajnie osłonięte, jest bardzo ciepło. Zobaczcie, mamy polarowe tutaj obszycia na pośladkach i zagłówek. Gdzieś tu mieliśmy, no mamy boczne kieszenie, żeby sobie schować jakieś tam fanty. Tak on się składa, zobaczcie, jednym ruchem ręki. Do tego mamy taki worek. Mam nadzieję, że nie będziecie tego worka używali do wywożenia ryb z łowiska, bo wygląda na szczelny, taki gumowany, mocny. To jest, słuchajcie, w ogóle model od Foxa Langer Chair. Langer Chair. Tak wygląda, też mocna rama, szybko rozkładający się, bardzo wygodny w użytku. Gdzieś nakleiłem cenę, tylko nie wiem gdzie. Oho. No to szukamy. Towarzyszu, gdzie cena? To chyba jest tutaj. O kurde. 749? Za dużo. Nie wiem, czy coś koło nie 5 stówek. Nie koło 5 stówek. Coś koło 5 stówek on kosztuje. Albo 4. Dobra, ceny odpadły z niego. Za bardzo go stestowałem, więc podlinkuję Wam też w komentarzu pierwszym pod filmem, żebyście łatwiej mieli go znaleźć. Albo stacjonarnie tutaj będzie czekał na Was. Już nie będziemy szukali komputera, żeby to znaleźć. Tu mamy kolejny ciekawy temat. Bardzo lekki. Ojejku, to słuchajcie, to niemal nic nie waży. Trzymam to sobie w jednym paluszku. Po prostu jakbyście trzymali witkę jakąś słomianą. Feeder od Okumy. Jest to Custom Black. Nie wiem, czy będzie widać, czy uda się zbliżyć. Zobaczcie, jak jest tutaj blank wykonany, że nawet jest ta Okuma wpasowana, obrędowany po coś. Nie wiem, jak oni to zrobili. Ale zrobili.
Bardzo ciekawa technologia. Klasyczny korkowy dolnik, niedzielony. Tutaj piankowa rękojeść. Naprawdę bardzo mało to waży. Nie wiem, czy mamy tu wagę. Poczekajcie, zobaczymy, czy mam wagę. To byśmy go zważyli od razu. Adrian, kojarzysz tą wagę naszą dealerską? O! Jest. Chodźcie tutaj. Już mówimy, ile to waży.
No to jest
100, około 190 gramów. Troszeczkę się to kolebocze, dlatego ten odczyt jest około 190 gramów. Za feedera długości, dobrze mówiłem, 3,60 do 60 gramów. Taki nie za ciężki, nie za lekki koszyk założyć sobie na jakiś kanałek, wodę stojącą, no nie na wisełkę. Mamy oczywiście w pakiecie też trzy wymienne szczytówki, każda o innej twardości i teraz najważniejsze, bo jeszcze cena jest dużym zaskoczeniem. 299 zł była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie 189. Za 189 wydaje mi się, że tej jakości, tej lekkości feeder bardzo dobra cena. I jeszcze na sam koniec mam Wam do pokazania karpiówkę, która cieszyła się swego czasu dużą popularnością ze względu na swoje malowanie. Tutaj dźwięcznie przez naszą załogę w sklepie nazwaną jako pakistańskie kamo, niespotykane w wędkach karpiowych. Mocny, dwuskładowy kij, jest to Mitchell Carp Catch Pro 3LB 360 cm. Do tego mamy dorzucony też od Mitchella kołowrotek Catch Pro. Słuchajcie, nie pamiętam, jakiej średnicy jest tu żyłka nawinięta, ale to sobie doczytacie już w opisie, bo oczywiście to też będzie w pierwszym komentarzu pod filmem załączone. Niestety mogą być pewne utrudnienia, jeżeli chodzi o transport tego kijka, no bo on będzie miał tak z ponad 1,70 m na pewno, z 1,80 m z haczykiem, coś takiego. Więc to trzeba pamiętać, że jak jeździcie skuterem na rybę albo maluchem, to niekoniecznie może być wędka dla Was. Natomiast ten zestaw jest w bardzo dobrym budżecie, na przykład na przetarcie szlaków, dla dziecka, na sezon kupić. Jeżeli łowicie wakacyjnie, weekendowo, okazjonalnie, nie musicie stosować ultralekkich, super czułych sprzętów, niemalże zawodniczych, bo nie będziecie w stanie wykorzystać ich potencjału. To Wam w zupełności wystarczy. Z 269 na 169 zł mamy taką mocną karpiówę do zabawy. Na dzisiaj to tyle. Wszystkie te artykuły znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w naszym sklepie stacjonarnym w Józefowie na przedmieściach Warszawy, nieopodal Otwocka, na ulicy Piłsudskiego 16a. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić materiałów, bo nie zatrzymujemy się ani na sekundę i wraz z rozwojem naszego sklepu Rozwijamy coraz bardziej skrzydła, rozpychamy się tutaj na rynku. Udaje nam się coraz częściej bardzo fajne artykuły ściągać z rynku w bardzo fajnych cenach, dlatego musicie subskrybować, żeby nie przegapić tych okazji. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.